Witam, dzień dobry. Mamy piękną sobotę dzisiaj, początek kwietnia. Z Mateuszem znajdujemy się nad rzeką Wisłok, jesteśmy pod Rzeszowem. Miejscowości nie będę podawał. Właśnie przyjechaliśmy, zbieramy się do spinningu. Chciałbym połowić jakieś klenie z Mateuszem, ewentualnie okonie. Tutaj jest taki odcinek, że szczupak nie powinien się zdarzyć. Mamy wodery założone, także będziemy trochę w wodzie stać. Ja mam nadzieję, że coś uda się złowić. Także próbujemy i walczymy. Tutaj jesteśmy na takiej niby zatoczce. Tutaj ta zatoczka odbiega na bok, także po drugiej stronie jest woda spokojna, w ogóle tam nurtu nie ma. I tam próbujemy swoich sił. Mateusz miał 2-3 szarpnięcia. A teraz ma trzecie widzę. Ja miałem jedno szarpnięcie. I ciągle próbujemy. Na takiego handmade'a łowiłem teraz. Świetna przynęta. Ale niestety nic się nie dzieje, więc spróbuję obrotówkę założyć. Zerówka Caperlan Veta. Jest pierwsza ryba. Klenik. Niewielki, ale jest. Obrotówka. I do wody. No ja zerówkę założyłem teraz. Spójrzcie, jak tu pięknie. Idziemy ciągle w dół rzeki, szukamy ryby. Tutaj na całej długości zakrętu pięknie drobnica chodzi. Świetne tu miejsce jest, takie spokojne i kamieniste dno. Na razie jest jak jest, ale w lecie tu może się masakra dziać z tymi rybami.
No. Jest pewnie kleń. Kleń, kleń. A nie taki mały. A czy ja go tu wyciągnę? Nie.
No całkiem, powiem ci. Piękny.
Taki klenik. Druga ryba.
2-0.
I do wody. Wiesz co? Ale żabol.
Żaba?
A? Tu stoi, widzisz?
No.
Tutaj przed nami jest pełno kleni. I właśnie będę zakładał teraz gumkę głęboko, znaczy głęboko, na cięższej delikatnie główce, żeby zeszła przynajmniej do dna. Widać te klenie tu. Prze? Próbuj. Widać te klenie tutaj, jak chodzą. A wszystkie praktycznie spod dna wychodzą. Ale tu fajnie widać, jak gonią. Mateusz ma rybę. Taki okoń piękny, będzie miał trochę. Niesamowite. Spójrzcie, jaka roślinka sobie rośnie. Tutaj co jakiś czas mijamy takie roślinki. Ciekawe, taka roślinka. Ding, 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 ding. Siedzi. Siedzi ryba. Wydawało mi się, że zaczep. O!
Nagrywasz to?
Mhm. Taki malutki kleń i do wody. Aktualnie jesteśmy z Mateuszem na nowej miejscówce. Nie wiem, jak będziemy słychać, gdyż bardzo tu wieje.
Dobra, dobra, luz.
Mucha? Mateusz właśnie zahaczył o coś. Taką muszkę wyciągnął. Jakby ktoś wiedział, że to jego, to <laughs> dajcie znać.
Oddamy.
Tak jest, oddamy. Pięknie tu jest. Małe klenie biorą, skubią. Tutaj jest nowy most. Poniżej tego filmiku wam wyślę, zamieszczę link, jak byłem tutaj bodajże na jesień w tamtym roku, jak dopiero ten most remontowali, a nawet chyba były pozostałości ze starego mostu. O kurczę. No nic, my się tu skupiamy, także łowimy. Jest petarda, piękny dzień, ryby biorą, coś się dzieje i próbujemy dalej łowić. Ładny. Do mnie, do mnie. To jaź chyba. No.
Pierwszy mój w życiu.
Albo kleń. Potrzymaj, potrzymaj, potrzymaj. Nie jestem pewien.
Uwaga, uwaga.
Jaź.
Tak?
No.
Pierwszy mój w życiu ja.
Takiego jazia Mateusz złowił.
Duży był.
Niewielki, ale jest. Co jest? Znowu poszło?
Nie wiem, ja mam często coś takiego, że mi się żyłka zahacza o to. Kiedy?
Siedzi.
Piękny. Kleni. Całkiem spory. No. Gitarra.
Taki kleń. Poszedł.
Oto mi się zahacza i później już jest krucha.
A teraz zakładam takiego, którego kupiłem na targach wędkarskich w Rzeszowie na Jasionce dokładnie.
Brał mi tu. Znowu. Znowu. 3 razy brał. My się już z Mateuszem zbieramy. Bardzo ładnie dzisiaj połowiliśmy. Piękny okoń, jaź, kilka kleni. Super. Chciałbym, żeby tak zawsze było, jak jeździmy na ryby. Dzięki za oglądanie. Jak się podoba, subskrybujcie, dajcie łapkę w górę. Dzięki, do zobaczenia na następnym filmie.